dwudziestego pierwszego marca, a więc Światowy Dzień Zespołu Downa, to jest taki dzień w ciągu roku, kiedy z jednej strony obserwujemy tych samych ludzi, którzy na co dzień dbają o świętość życia, dbają o ochronę życia również dzieci nienarodzonych, nawet tych naznaczonych wadami genetycznymi. Z drugiej strony mamy cały festiwal hipokryzji środowisk lewicowo-liberalnych, które wykorzystują na swój sposób ten dzień. Paweł Zdziarski, Afirmacja T V, witam i zapraszam. Linia prosta albo dwie różne skarpetki. To są dwie akcje, które, można powiedzieć, ponad podziałami jednoczą różne środowiska. W internecie widzimy wiele obrazków, wiele postów, wpisów na ten temat i co ciekawe, autorami części tych wpisów są wcale nie osoby, które mają poglądy pro life, wcale nie osoby, które opowiadają się za zwiększeniem ochrony życia nienarodzonego, nie, nienarodzonych dzieci. Ba, mało tego, są, mówiąc wprost, zwolennikami aborcji, zwłaszcza tej aborcji eugenicznej. W najlepszym przypadku, w najlepszym przypadku są zwolennikami powrotu do tego zgniłego kompromisu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Czyli przesłanka eugeniczna jak najbardziej powinna być w porządku do zabicia nienarodzonego dziecka. Jak ci ludzie łączą ze sobą fakt, że teraz na przykład fotografują się z dziećmi z zespołem Downa albo w, wpisują różne treści bardzo ckliwe, bardzo współczujące tym dzieciom, a czasami nawet wręcz z podziwem dla tych dzieci. Ja sobie przypominam taką oto sytuację, że w jednym z talent show wystąpił, wystąpiło dziecko, wystąpił młody chłopak z zespołem Downa, który miał zdolności, które powaliły jurorów na, na ziemię, w cudzysłowie, w cudzysłowie, które to umiejętności ten chłopak miał mimo swojej choroby, mimo swojej wady. I wówczas w oczach jurorów, w oczach publiczności, w oczach wielu widzów oczywiście zakręciły się łzy. Łzy wzruszenia, że oto chore dziecko, mimo przeciwności losu, mimo swojej choroby, mimo swojej wady genetycznej, tak dzielnie to znosi i z odwagą wychodzi przed publiczność i na przykład śpiewa albo robi coś innego, czym zachwyca publikę i wszyscy na to patrzą, wszyscy to podziwiają i część ma łzy w oczach. Tymczasem często ci sami ludzie, te same osoby Gdyby to dziecko się nie narodziło, były, byłyby za tym, aby to dziecko w łonie matki zabić. To są podwójne standardy i warto o tym pamiętać. Warto też patrzeć na to, kto udostępnia dany post i czy ten post z tą linią narysowaną wzdłuż dłoni albo z dwoma różnymi skarpetkami, które to znaki mają symbolizować solidarność z osobami cierpiącymi na zespół Downa, czy to jest kompatybilne z ich postawą codzienną, czy być może jest to wykorzystywanie tego dnia, tej okazji, wreszcie tych osób, osób właśnie z tą wadą genetyczną dla swoich własnych celów, dla ocieplania wizerunku, jacy my nie jesteśmy wrażliwi, jacy my nie jesteśmy dobrzy, jak my nie dbamy o osoby z niepełnosprawnością, tutaj w tym przypadku intelektualną, jak my nie jesteśmy empatyczni, a to właśnie strona prawa, strona konserwatywna, to są ludzie, którzy no, zatrzymali się gdzieś w średniowieczu, albo jeszcze inne tutaj padają określenia, nawiasem mówiąc, tutaj średniowiecze, epoka średniowiecza jest bardzo gdzieś pokrzywdzona przez te osoby i przez te środowiska. Tak, tak postrzegają osoby konserwatywne środowiska, które na co dzień walczą o legalną aborcję, o dostęp do zabijania nienarodzonych dzieci, jednocześnie propagując współczucie dla osób z niepełnosprawnością. Jeszcze raz powtórzę, nie wiem, jak te osoby, jak te środowiska to wszystko w sobie godzą. Być może Państwo mają jakiś pomysł. E, oczywiście możecie się Państwo podzielić w tym, e, tym pomysłem w komentarzach. Chętnie się temu przyjrzę. Natomiast na, co, na koniec tego wideobloga chciałbym Państwa zachęcić do, e, oczywiście nie widzę nic złego w tych akcjach, akcjach prosta linia czy dwie różne skarpetki. Warto zamanifestować oczywiście również taką, jeżeli ma się takie życzenie, warto zamanifestować taką formę solidarności z osobami z zespołem Downa, ale zachęcałbym przede wszystkim do takiego codziennego, codziennego, uporczywego, wręcz benedyktyńskiego od podstaw dążenia do tego, żeby ochrona życia w Polsce była jak najlepsza. Również w ten pryzmat duchowy tutaj warto zaznaczyć. Za kilka dni w Kościele katolickim Dzień Świętości Życia i też Dzień w którym obchodzi się uroczystość Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie, czyli dwudziestego piątego marca. Jest to dzień jeden w ciągu roku, jeden z wielu w ciągu roku, jedna z wielu w ciągu roku taka okazja, aby przystąpić do duchowej adopcji dziecka poczętego zagrożonego śmiercią. No i można tutaj taką krótką modlitwę odmówić. Na pewno duszpasterze, księża będą to propagować, a więc warto zainteresować się tematem. Przez dziewięć miesięcy modlimy się o takie uratowanie takiego dziecka zagrożonego aborcją, po prostu zabiciem w łonie matki. To jest ten pryzmat duchowy, pryzmat taki bardziej społeczny to oczywiście walka o ochronę prawną, ale też to, co możemy zrobić społecznie, żeby tylko nie zatrzymywać się na właśnie tym wymiarze zakazu, to warto swoją postawą, swoją aktywnością wesprzeć chociażby te wszystkie instytucje, które dbają o, te, o to, aby te dzieci, które są chore, aby miały możliwie jak najlepiej, najlepsze warunki, aby im pomóc, a jeżeli nie uda się ich uratować, bo są też wady letalne, to przypomnę, że w Polsce istnieją tak zwane hospicja perinatalne i są organizacje, które tworzą te hospicja. Być może Wielki Post, okres Wielkiego Postu to jest dobry czas, żeby wesprzeć takie inicjatywy, również finansowo i w ten sposób również zaznaczyć, że jest, że ma się poglądy pro life, bo łatwo czasami powiedzieć nam w tym gronie konserwatywnym, tak, ja jestem za życiem, ale warto, żeby za tym słowem szły konkretne czyny. Do tego Państwa zachęcam. Paweł Zdziarski, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.